Listy uwierzytelniające składane głowie państwa polskiego w okresie drugiej Rzeczypospolitej. Twórcą zasad polskiego protokołu dyplomatycznego po uzyskaniu niepodległości był Stefan Przezdziecki, który opracował pierwsze przepisy protokolarne, ceremonialne i etykietalne Rzeczypospolitej Polskiej. W latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć listy uwierzytelniające składane były w Belwederze na ręce naczelnika państwa, a potem prezydenta Rzeczypospolitej na Zamku Królewskim. Przejazd na te uroczystości ulicami Warszawy był barwnym i budzącym ciekawość mieszkańców wydarzeniem. Protokół przewidywał, że w dniu, w którym wyznaczona została audiencja u głowy państwa dla złożenia listów uwierzytelniających, szef polskiego protokołu dyplomatycznego wraz z adiutantem prezydenta udawał się do siedziby nuncjusza lub ambasadora w galowym powozie lub samochodzie z eskortą wojskową. Do sali audiencjonalnej lub rycerskiej na Zamku Królewskim, gdzie odbywała się uroczystość wręczania listów, ambasador wchodził poprzedzony przez dwóch adiutantów, prowadzony z prawej strony przez ministra spraw zagranicznych, z lewej przez dyrektora protokołu. Po przedstawieniu świty ambasadora dyrektor protokołu przedstawiał mu współpracowników prezydenta. Po skończonej uroczystości prezydent zapraszał ambasadora do przyległego gabinetu, gdzie odbywała się rozmowa w cztery oczy. Po skończonej audiencji ambasador wracał do sali głównej i żegnał się z obecnymi członkami rządu. Moment ten był też okazją do zrobienia pamiątkowych zdjęć.
W okresie międzywojennym Zamek Królewski stał się oficjalną rezydencją prezydenta Rzeczypospolitej. Prezydent Ignacy Mościcki urzędował tutaj przez trzynaście lat i sam zamek stał się też miejscem oficjalnych ceremonii składania listów uwierzytelniających przez ambasadorów państw obcych. Posłużyły temu celowi dwie sale, pokój audiencjonalny stary oraz sala rycerska.
Protokół jest dynamiczny, tak jak dynamiczny jest współczesny świat. Natomiast listy uwierzytelniające są stałym elementem w każdej służbie zagranicznej i oznaczają początek misji każdego ambasadora.